Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To kolejna niedziela, kiedy możemy się cieszyć tym, tą paschalną atmosferą zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią, a dzisiejsze słowo, w którym słyszymy, że Jezus oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma, pokazuje nam, że nie sposób zrozumieć Słowo Boże, nie sposób zrozumieć Ewangelię bez prośby o to, aby nasze umysły zostały oświecone przez Ducha Świętego. Jeśli nieraz się dziwimy, dlaczego świat nie rozumie Ewangelii, dlaczego ludzie nie rozumieją Ewangelii, to dlatego, że pozostają ich serca zamknięte na Ducha Świętego. Dlatego tak ważne jest, by choćby właśnie na modlitwie Słowem, przed modlitwą Słowem, wzywać Ducha Świętego, prosić o Jego pomoc. W tych wszystkich sytuacjach, w których nie rozumiemy Słowa, prośmy Ducha Świętego, w tych wszystkich sytuacjach, w których próbujemy naszą rzeczywistość. Zrozumieć przez Słowo, przeczytać przez pryzmat słowa z dnia. Prośmy Ducha Świętego. Prośmy Go nieustannie, aby On oświecał nasze umysły i pomagał nam zrozumieć Słowo Boże, a wtedy na pewno nie będziemy błądzić, ale będziemy szli drogami Pana. Niech nas więc błogosławi, szczerze, Bóg wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.